Jeżeli przed Tobą sprawdzian z ciągów, to to jest najczęściej pojawiające się zadanie na takich sprawdzianach. Między liczby trzydzieści siedem i pięćdziesiąt osiem wstaw kolejno pięć liczb, aby wraz z danymi liczbami tworzyły rosnący ciąg arytmetyczny. Jeżeli kompletnie nie ogarniasz, co to jest ciąg arytmetyczny, to już szybciutko pokazuję Ci przykład. Ciąg, czyli ciąg liczb, liczby ustawione w szeregu, na przykład dwa, pięć, osiem, jedenaście. To jest ciąg. Ten ciąg jest arytmetyczny, dlatego że każda liczba jest powiększona za każdym razem o tyle samo. Zobacz, jeżeli do dwójki dodamy trójkę, to otrzymamy piątkę. Jeżeli do piątki dodamy trójkę, to otrzymamy ósemkę, a jeżeli do ósemki dodamy trójkę, no to otrzymamy jedenastkę. I w każdym ciągu arytmetycznym będziemy zawsze dodawali taką samą liczbę, albo będziemy tą liczbę odejmowali. Spójrz na ten ciąg. Tutaj nasz ciąg ma coraz mniejsze wyrazy, dlatego odejmujemy. Odejmujemy czwórkę, no bo przecież to widać. sześć odjąć cztery to dwa, dwa odjąć cztery to minus dwa. Musisz też wiedzieć, że każda liczba w ciągu ma swój numer i numerujemy wyrazy ciągu w taki sposób. To jest wyraz A jeden, A dwa, A trzy, A cztery. Jeżeli chcielibyśmy poznać wyraz A pięć, no to robimy to co zawsze. Dodajemy trójkę w tym wypadku, czyli jedenaście dodać trzy to jest czternaście i mamy piąty wyraz ciągu. Potem możemy sobie wyliczyć szósty, siódmy, ósmy, ile tylko chcemy. Tak samo w tym ciągu tutaj mamy znowu wyraz A jeden, A dwa, A trzy, A cztery. Jeżeli chcemy wyraz A pięć, no to musimy jeszcze raz odjąć czwórkę, minus dwa odjąć cztery to jest minus sześć. I musisz jeszcze wiedzieć, że ta liczba ma swoją nazwę, to jest różnica ciągu i w skrócie oznaczamy to literką R. Także tutaj R jest równe trzy, a tutaj R jest równe minus cztery i tak jak powiedziałam, to jest różnica ciągu, to słówko będzie się pojawiało w poleceniach. Rozwiązujemy nasze zadanie i zaczynamy od podpisania sobie wyrazów tego ciągu, czyli to jest wyraz A jeden, A dwa, A trzy, A cztery, A pięć, A sześć i A siedem, czyli A jeden to jest trzydzieści siedem, A siedem to jest pięćdziesiąt osiem. Żeby rozwiązać to zadanie, musimy się dowiedzieć, jakie tutaj wpisać liczby, czyli musimy się dowiedzieć, ile wynosi R, ile musimy dodać, żeby otrzymywać te kolejne wyrazy, aż w końcu uzyskamy pięćdziesiąt osiem. Moi uczniowie czasami zgadują, ile to R wynosi i czasami im się udaje, ale nie zawsze to jest takie proste, więc pokażę Wam wzór, który pozwoli Wam za każdym razem uzyskać prawidłowe rozwiązanie. To jest wzór, który znajdziecie w tablicach na stronie dziewiątej.
I on służy do obliczania dowolnego wyrazu ciągu. Na przykład, jeżeli chciałabym obliczyć wyraz A pięć, to zamiast n wpisuję pięć, no i mamy tutaj A pięć i w tym miejscu też musi pojawić się pięć, bo wszędzie, gdzie mam n, wstawiam piątkę, jeżeli chcę obliczyć A pięć. Jeżeli chcę obliczyć A dziesięć, no to tutaj i tutaj wstawiam dziesiątkę i tak dalej, i tak dalej. My sobie zapiszemy ten wzór tak, jakbyśmy chcieli obliczyć A siedem, czyli ostatni wyraz naszego ciągu. W takim razie A siedem jest równe A jeden dodać, no i tutaj musimy wpisać siedem odjąć jeden razy R. Możemy sobie to uprościć, siedem odjąć jeden to jest sześć, czyli mogę napisać A siedem jest równe A jeden dodać sześć R po prostu. Możecie to od razu liczyć w głowie i od razu zapisywać sześć R. I teraz zauważcie, że my znamy wyraz A siedem, no bo wyraz A siedem jest równy pięćdziesiąt osiem. Więc w to miejsce możemy wstawić pięćdziesiąt osiem, a w to miejsce możemy wstawić trzydzieści siedem. W takim razie mamy pięćdziesiąt osiem jest równe trzydzieści siedem dodać sześć R. Tego R nie znamy, dlatego tutaj nic nie podstawiłam. No i jeżeli R to jest jedyna literka w naszym równaniu, to zaraz sobie ją obliczymy. Literki na lewo, liczby na prawo, czyli sześć R przenosimy, zmieniamy znak, mamy minus sześć R, a po tej stronie trzydzieści siedem zostaje i przenosimy pięćdziesiąt osiem, mamy trzydzieści siedem odjąć pięćdziesiąt osiem, czyli minus sześć R jest równe minus dwadzieścia jeden. Dzielimy obustronnie przez minus sześć, czyli R jest równe, no właśnie, dwadzieścia jeden nie podzieli się przez sześć. Możemy zapisać to w ułamku. Dwa minusy dadzą plus, czyli będziemy mieć dwadzieścia jeden szóstych na plusie. No i możemy jedynie wyłączyć całości. W dwudziestu jeden mieszczą się trzy szóstki, to jest osiemnaście, czyli zostaną nam trzy szóste, trzy i trzy szóste. trzy szóste możemy skrócić i to będzie trzy i jedna druga. Tyle wynosi R, więc teraz najprzyjemniejszy etap naszego zadania będziemy dodawać. trzy i jedna druga to inaczej trzy i pół i chyba tak będzie nam łatwiej. trzydzieści siedem dodać trzy i pół to jest czterdzieści i pół. czterdzieści i pół dodać trzy i pół to jest czterdzieści cztery. czterdzieści cztery dodać trzy i pół, czterdzieści siedem i pół. Dalej mamy pięćdziesiąt jeden, potem mamy pięćdziesiąt cztery i pół, no i pięćdziesiąt cztery i pół dodać trzy i pół to jest pięćdziesiąt osiem, zgadza się. Ja jeszcze udzielę odpowiedzi i pamiętajcie, że byliśmy pytani o te liczby, które mamy tutaj wstawić. Nie byliśmy pytani o R, więc jeszcze raz te liczby przepisuję jako odpowiedź. Mam dla Was jeszcze kilka bardzo popularnych zadań na sprawdzianach z ciągów. Będę je wrzucać w kolejnych filmach, a Wy koniecznie dajcie znać w komentarzach, jakie inne tematy chcielibyście zobaczyć na tym kanale.